Zadanie 18. Przyprostokątne AC trójkąta prostokątnego ABC ma długość 8 oraz tangens alfa to się równa 2 piąte. Przepisałem od razu wzór na tangensa z tablic. Jest to po prostu jedna z przyprostokątnych dzielona przez drugą. Konkretniej mówiąc, jest to akurat przy moich oznaczeniach A dzielone przez B. Więc w tym wypadku mamy A dzielone przez 8, czyli mogę sobie pod spodem napisać, skoro wiem, że mój tangens alfa to jest 2 piąte, że 2 piąte równają się A dzielonemu przez 8. Napiszę sobie to już może tutaj pod spodem. Po wymnożeniu na krzyż będę miał 5a to się równa 16, czyli będę miał a to się równa, to oczywiście podzieliłem sobie stronami przez 5, czyli będę miał 16 piątych, czyli będę miał a to się równa 3 i 1 piąta. Teraz tą 1 piątą mam już zamiast tego a tutaj i mam obliczyć pole tego trójkąta. Więc tak, pole trójkąta to jest a razy h razy 1 druga. Mogę sobie po prostu zrobić 8 razy 3 1 piąta razy 1 druga. Oczywiście mnożenie jest przemienne, więc skrócę sobie tą ósemkę z 1 drugą. Będę miał 4 razy 3 i 1 piąta, czyli zamienię to już sobie na ułamek niewłaściwy. Będę miał znowu 16 piątych, czyli będę miał 64 piąte. I będzie to odpowiedź D.